Kurwa.
Aaaa! Kurwa! Co widzisz?
Bułki, a co?
A?
Skurwysynie.
Ty kurwo, zamknij mordę, aż się odwrócić, jak do mnie mówisz. No? Raz, kurwa, dwa.
No i co? Jak mam robić bułki, kurwa, w taki sposób, co? Chcesz zjeść czy nie?
No, nie chcę nic, kurwa, jeść. Miałem tak sen przypierdolony, że nie chcę nic w ogóle do ryja wkładać mi. Chodź, opowiem ci.
Chuja, robię bułki, wiedzisz, kurwa? Muszę zjeść.
O!
Nie.
Co?
Chuja.
Ty kurwo jebana. Ty szmato, chcesz ci sam opowiedzieć, a ty co, kurwa? Bułki, kurwa, ważniejsze. Tak wsadzałaś, kurwa, we śnie.
Co ty pierdolisz? Nic, kurwa, mnie nie wsadziła.
No, wsadzałaś, kurwa. Nie powiem do kogo.
Co? Ale co wsadzałem niby, co? <laughs> Opowiadaj teraz ten sen.
No? Teraz to wiesz. Tu, kurwa, do lodówki wsadzałaś.
Ale co, kurwa?
Nie, no teraz nie wie co.
A, no.
Kurwa, byłaś tam. Ja mam wiedzieć, czy kto.
O, kurwa, to twój sen, nie? Oj. Nie mój.
<laughs> Taki kurwa sen. Co z tego, że sen, jak ty tam byłaś?
Nie no, jesteś pierdolnięty, ty. Śniłeś se coś, kurwa, jeszcze pierdolisz. No kurwa, ty. Byś się przebrał, a nie. W piżamie chodzisz. Ja to chodzę w szlafroku, nie? A nie. W piżamie obstranej, <laughs> dwudziestoletniej. No kurwa, byś coś zrobił w końcu.
Jebana suko. Ty kurwa chodzisz z cyckami na wierzchu. Spier...
A? I co, kurwa? Coś ci się nie podoba?
A? Nie ty.
No. Kurwa, ale gówno jebane. Co to kurwa jest?
Siema.
Kurwa, ty.
Co to, co to jest? Daj! Z maka masz?
Chuj jakś. Gówno jebane.
Z maka? O kurwa, od kiedy robią takie chujowe burgery?
Suche, kurwa, wióry.
W maku. No co to kurwa jest, ty? No ty kurwa, co w Lidlu kupiłeś?
Ty.
Z paczki kurwa hamburger, chcesz mi otworzyć kurwa? No co kurwa? Wyjeb to!
Pierdoliłeś mi burgera. Skurwysynie, chuj, że niedobry.
Kurwa, to jest warte jedzenia, wypierdol, kurwa na glebę już! Raz!
Góra, kurwa, a nie. To kurwa gleba. To jest kurwa syf jebany.
Kurwa, wypierdol to.
Trzeba zrobić swojego. No.
Dobra, już wiem. Robimy swoje burgery.
No i co? Ale wiesz, trzeba bułki, mięsa.
Kurwa, zrobiłeś mi dzień tym gównem jebanym. Do ryja to wziąłem, ale opłacało się.
<laughs> No kurwa, ale skąd weźmiesz produkty, grilla?
Kurwa, zajebiemy ten biznes, kurwa, Kaufland, skąd, kurwa?
No kurwa, ty. Są Katowice.
No. I taki biznes ujebiemy, że chuj, nawet nie masz pojęcia. Nigdy nie byliśmy tak bogaci.
To ja już nie wiem, o czym mówiliśmy, nie?
Dobra, chuj mnie to obchodzi.
<laughs> Ale co, burger?
No, burger, kurwa, kola, jestem hamburgerem. Znasz ten film? Kurwa mać.
O.
Pomyśl, że jesteś hamburgerem, tym, co właśnie biorą cię do ust, kurwa. Żują cię w ryju, kurwa, pomyśl, jak skapie im po brodzie ten ketchup.
A, jestem Justin Cola.
No, gitara, kurwa, o, idziemy.
No i chuj.
No. Więc tak, to będzie na naszym wrzecionie, nie? Kurwa, otworzymy tu taki biznes. Będzie lepszy niż komis. Niż ten grill, kurwa, niż... Tu będzie stało to wszystko.
Tu?
No ten food truck, no.
No, że tak?
No kurwa, zamówiłem, wynająłem go specjalnie, kurwa.
Ale tak na środku? Na parkingu?
Na środku, a gdzie, kurwa?
No i co? I tu będę przychodzić, siedzieć, jeść? Kurwa, grill, coś, tak?
No, idealne miejsce, pomyśl sobie, patrz. Jak zajebiście się wjebało w... Centralnie jest na środku, kurwa. O! pięć złotych chcę za to.
Co? O chuj ci chodzi?
A? Nie. Tak, kurwa.
Co? Nie no, bo ci zburzę chatę zaraz.
Tak, pięć złotych, bo nie będzie biznesu. Ty skurwysynie jebany. No tak! <laughs>
Nie no, on jest pierdolnięty, no już po, <laughs> pojebało mu się na łeb.
No.
Kompletnie go kurwa no. Rozkurwiło.
Za moją naczepę, kurwa, w której mieszkałem? pięć złotych już. Kurwa, pięć złotych. Co? No i tak macie szczęście, że po znajomości, nie?
Mm.
Wiecie, bo mieszkałem w tym. Dobra, chuj, niech mu będzie. pięć złotych, niech wypierdala. Cześć. No. Po piątce i wiecie.
Masz.
No, macie już to mój dom, elo. No.
Zaraz kurwa nigdzie nie będzie mieszkał, skurwiel jebany. Dobra kurwa. Trzeba to jakoś uporządkować.
Dobra. Chuj mnie to, ty się tym zajmiesz. Ja idę po rzeczy.
No i co? Z tym grillem? Bo to najważniejsze.
Jakie kurwa grillem.
No kurwa, trzeba smażyć.
Chuj to. Andzioł smaży.
Co?
No.
No kurwa, chcesz wydawać burgery, nie? To co? Będziesz tu chodził na górę, żeby Andal ci dała?
Kurwa, posłuchaj. Skurwysynie jebany z Warszawy.
No, słucham, kurwa. Ale wiesz, to jest chujowe, nie? Jak ma być biznes, to biznes. Pełną kurwa parą.
Kurwa, nie da, nie, nie da rady tego wszystkiego zajebać z tego Kauflandu. Musimy gotowe spaczki im sprzedawać, kurwa. Nie ma innej opcji. Jestem, jestem zbyt biedny. No nie da rady po prostu, a tego wszystkiego nie zajebiemy.
No, to może zamiast burgera to kaszankę.
<laughs> Kurwa, słyszysz? Słyszysz to? Bo ja tak. Chodź, zobaczymy. Kto to?
No co?
Siema, kurwa. Co ty, dworniak, znowu odpierdalasz?
No jest i on.
Znowu, kurwa? Znowu? Coś knujecie przeciwko mnie? Znowu? Zamknij mordę, chodź. Chodź w kuchni, porozmawiamy, bo wiesz, to jest ważny biznes, nie? Do ugadania. Kurwa, jaki biznes? Znowu chcecie mi podpierdolić pomysł? Nie. Otwieramy własny, kurwa, biznes. Z warszawiakiem razem. No, burgery jak ta lala będą. Siadaj, wszystko ci opowiem.
O.
Zamknij mordę.
A kur...
No, więc tak. Siadaj na dupie, siwy chuju. No. Co, kurwa? Po chuja tu. Kurwa, bo nam pomożesz. Dobra. Musimy grilla <laughs> skądś wziąć, nie? Warszawiak. Więc czy mógłbyś użyczyć albo pożyczyć pieniądze na grilla? Co? No? Bo jest potrzebny, nie? Do robienia mięsa. No? Ale czego, kurwa? Do kaszanki? No oczywiście, że mięsa, kurwa. Wiesz, to ma być mak, bercik. Hamburgery będą robione. No.
No, no.
Może być piec, jak masz. <laughs> Z tego pieca to skoczyła moja matka i już go nie ma. Dobra, no. Nie ma pieca u mnie w domu. A grilla to wiesz. Kurwa. O kurwa. Klata mnie boli! Zamknij ryj! Co kurwa? Co wy odpierdalacie? Na chuj mnie tu. Weź usiądź, pogadać z nim.
No wiesz. Krupniok dworniok, pomyśl se, kurwa. Wpierdalasz sobie takiego krupnioka na dworze.
Ja jestem dworniak i myślę, że to zły pomysł. <laughs> Ale, ale wiesz, można tu robić interes, więc chuj tam.
No.
No, no to zapierdalaj na dwór już.
I co?
Powiedz sobie, kurwa, jakbyś tam użyczył tego grilla. Życie stałoby się lepsze.
No? No pomyśl, no.
No.
Przychodzisz, co jesz? No, płacisz dychę.
Ale co, na dworze pojebało cię? No na dworze jest ciepło. Kurwa, jesień się zbliża, to po pierwsze. Po drugie, nie mam... No nie, nie będę pożyczał pieniędzy byle komu, tak? Kurwa, znamy się tyle lat. Dobra, pożyczę wam tego grilla. Ale nie chcę mieć z tym nic wspólnego, idę.
Ej, stój!
Kurwa! To nie koniec, szmato! Chuj ci w pizdę! Już.
No, no kurwa. Pożycza grilla i spierdala, no. Co za chuj, no. Kurwa, gdzie ten grill? No!
Gdzie grill? Wykiwał nas. A może?
No szybko! No.
A i co? No, chata się sprawuje?
No, w chuj.
<laughs> To wiesz, może dacie jeszcze pięć złotych, chodźcie. <laughs>
I co to jest?
To? No, <laughs> więc widzicie.
I co? Skąd to wziąłeś? Kurwa, gdzie ta naczepa jebana?
No co, mieszkałem w tym, kurwa, przez całe życie. Wiecie, co ja wam oddaję, kurwa, i to za dziesięć złotych jedyne.
Miało być kurwa pięć.
No ale taki szrot jebany.
To w ogóle jeździ? Jakie to upierdolone, nawet nie dotykam tego.
No, a po chuj ma w sumie jeździć.
No kurwa, przestawić, wiesz, mobilny.
Nie, ci... Kurwa, bo ci pierdolę w ten łeb.
No.
Kurwa, ten kurwi gorąco jest fuj.
Co?
No się dymi już pomieszczenie całe.
Kurwa, co ty tam gotowałeś? Kurwa, przecież jeszcze grilla nie ma.
No i co?
<laughs> Kurwa, pa jaka babka z tyłu, gościu. Patrzy cały czas.
No. Pogrilla już, kurwa, do Huberta. Wykiwał nas czy jaki chuj.
Kurwa. Spokojnie się załatwię.
Kurwa, no co?
No co?
No. Bo wiesz.
A, chuj mnie to obchodzi.
No kurwa, tak się nie robi, obiecuje nam grilla, a potem spierdala z chałupy i nie ma z nim kontaktu żadnego. Ale kurwa jebiemy to, wymyślimy coś, tak?
No, jakoś damy radę, jak zawsze. Ale wiesz, jeszcze trzeba załatwić szyld, reklamę.
Kurwa, próbowałem na zapałce to kurwa rozpalić.
No, ale co? No kurwa na cepę? O nie wiem, o chuj ci chodzi.
O tą reklamówkę. Jeszcze tam dużo jest.
Kurwa. Czej. To są moje ostatnie fundusze.
Kurwa, co to ma być? Nawet na piwo nie starczy.
No miałem iść na targ, ale musiałem malować na cepę. No i chuj.
Ja pierdolę, nic za to nie kupię. Trzeba iść do Kauflandu podpierdolić, to się zajmij grillem.
Jakim kurwa grillem muszę malować.
No.
No i co powiesz?
Co to jest?
No co, logo. Mac Bercik. Zobacz, jakie zajebiste.
Ki... Że co, to ja jestem na tym zdjęciu?
No, górnik.
Ja? Kurwa, gdzie ja ci podobny jestem do tego kogoś?
Ja, kurwa, górnik, nie ty. Z grubej.
Co ty pierdolisz? Kurwa Iwana.
No co?
Że ta ja jestem i z jakąś tą, tak? Szlauficą.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, ty popierdalańcu jebany.
Nie ty. Górnik, kurwa, ty w życiu górnikiem nie byłeś.
Kurwa mać, no nie mam takich butów nawet.
Ja no kurwa, ty, a pamiętasz wojsko?
Takich spodni nie mam.
No. Pa, nawet nie ma blond włosów.
Andzia tak nie wygląda, kurwa. Co to ma być? Jesteś popierdolony. Pędzla ci do łapy dać nie można, bo zaraz coś spierdolisz.
O, spierdalaj, bo sam na pójść lepiej.
Skurwysynu jebany. Ja ze śmietnika grzebałem, kurwa, fanty.
Wiesz, ile to malowałem w ogóle? A ty kurwa se szukasz kiełbasę.
A wiesz, ile ja, kurwa, grzebałem w śmietniku?
No i chuj, no. No i mamy logo i mamy kiełbasę, no.
Kurwa, jaka kibosa.
No i chuj, no. No i zajebisty burger.
Kurwa. A w sumie dobrze wyszedłem, no. Dobra, więc tak.
Dobrze, że zajebałeś te piwo, bo ciężko tu w chuj jest. No i można się orzeźwić, nie?
Więc tak, chuj z tego burgery, bo nie ma tego grilla. Kurwa, Hubercik nie załatwił i wątpię, żeby załatwił. Więc kaszanka to nowy plan. No.
Wąchnij.
O kurw! Jop.
No co?
No widać, że ze śmietnika.
No nie narzekaj, kurwa. Co się dziwisz? Chuj wie, co tam leżało, kurwa. I tak tego nie będziemy jeść.
No ta, ale też co trzeba jakoś podgrzać, bo będzie chujnia.
Kurwa, kecupem polać i będzie git. No i chuj.
No w sumie.
Ludzie to i tak kupią, kurwa, nie trzeba nic podgrzewać, kurwa. Nawet nie mamy gdzie, rozumiesz? Kurwa, Andzia też tego nie dotknie, bo wyczuje, że ze śmietnika, kurwa. Ona w kuchni cały czas napierdala, to wie.
A ona.
Zna się na tym. Kurwa mać, pomyśl.
Ty, ale jakąś reklamę, bo jak to znajdą w ogóle?
Kurwa, na słońcu.
No dobra.
Kurwy! Dziadzie! Wypierdalaj stąd, kurwo jebana z tego balkonu.
Kurwi! Wołam was, skurwysyny.
Baczność! No, dawaj.
No, no. O.
No.
No zajebałem grill i chuj.
<laughs> Od kogo, kurwa? Skąd to masz? Kurwa, nie mów głośno, bo wiesz, monitoring jest cały czas na balkonach. Stoją dziady, jebane kurw! Podnoś, już.
No co?
Padło. A chuj to.
I tak na śmietniku było.
Kurwa, no. Dobra, kurwa. To wyjebane, nie? Gdzie są ci klienci?
No. A kiedyś tam przyjdą, nie? Może.
Kurwa masz, jest tak gorąco, że się stopię za chwilę. No kurwa, gdzie klienci?
Kurwa, jesień, a tak gorąco. Ja pierdolę, nie da się tu siedzieć w ogóle. Jebie w tej naczepie, że chuj. Kurwa, co on nam sprzedał za te dziesięć złotych?
Dobrze, że tego grilla przynajmniej załatwiłeś.
O, skamowałem na targu i chuj.
Bo chciałem tu kaszankę na słońcu, kurwa, smażyć. Chuj w to. Kurwa. Do dupy ten pomysł, kurwa, nikt nie przychodzi w ogóle. Wyjebany już mam.
No, no i chuj.
Te kurwy z balkonów też zejść nie chcą.
No to dziady jebane. Siedzą, tylko patrzą.
Pewnie podsłuchiwali ze śmietnika, kurwy jebane. Jak interesy? Kurwa, zamknij mordę. Zajebiście jest. Patrz, chcesz kaszaneczkę? No jasne.
Ale wiesz, dziesięć złotych mu za niego, nie?
Kurwa, nawet więcej.
Dobra. A?
Kurwa, ale świeża. trzynaście. Ile? trzynaście złotych.
To nie. Nie mam tyle. Po koleżeńsku powinniście dać za piątkę.
Co? Ty wiesz, ile to kosztuje?
Chuj wam dupa. O, witam, kurwa. Ciotko Klotko. Tak.
Ja może kaszankę, kurwa, może w końcu zaczniesz mówić.
Znowu. No. Może ci zapcham ryj tym. Nie no, suka jebana. Ja i to wsadzę do ryja i się skończy, kurwa.
<laughs> A może jednak się przekonasz, nie wiem co pierdolisz, ale masz to zjeść.
Kurwo jebana, zacznij mówić, suko. Masz, wpierdol to, to za może w końcu się nauczysz. Dycha. Kurwo jebana niewdzięczna.
Jebać się.
Szmata.
Kurwa.
Kurwa zajebista kaszanka, oni narzekali.
O, ty.
No i co to kurwa jest?
Ty, co jest? Kurwa, Bercik. Ja pierdolę się w końcu nawpierdalam.
No? Ty kurwa, w końcu ci wyszło, dworniak. Kurwa, jest za tą kaszaneczkę, wiesz.
Ja za taką dychę. <laughs> O kurwa, ty.
Kurwa, może się skuszę. Siadaj. Masz stolik? Idź kurwa, gotuj do tego, wiesz, dosyp kurwa trucizny jakiś. Szmaciarz tam nie chciał grilla ojebać.
O, dobra.
No.
Tom z ziemi.
Z keczupem? Dobra, tu najgorszą, ta?
A z ziemi wziąłem.
Dobra.
A proszę bardzo. O, od razu z krwią.
Masz. Teraz keczupik. Ile dycha, ta?
No, debil.
Dobra, spróbujemy tego gówna. No. Sprawdźmy. Mmm, zajebista kaszanka. Dokładkę bym wziął. Dla Andzi.
Ty. Kurwa.
Kurwa, co ty pierdolisz? Dobre? Zajebiste. Nie no, jakim chujem, jak to... A, dobra.
Może pomyliłem kaszanki, ty. Nie no, to musiałeś tak.
Kurwa mać.
Kurwa, nie no, coś jest nie tak. Coś...
Co? Coś jest nie tak? Jakiś problem? Nie. Jest, jest, nie?
Kurwa, co?
Co jest?
Powąchaj to.
O kurwa. <coughs> Ja pierdolę. O kurwa, ale...
Kurwa, ze śmietnika jednak.
Co wy zrobiliście?
<laughs> To z podłogi. Co ty zasypałeś, kurwa?
Już jadą po nas.
No, chuj mu w dupę. Niech zdycha. Kurwa, no nie, otruj mnie!
O kurwa.
Kurwa, słyszysz syreny?
Nie pali się. Jo!
Kurwa, no, zamykamy interes, spierdalamy.
Spier...
Dobra, kurwa, w dupę. Kurwa, gdzie mamy uciekać? Szybciej, kurwa, wody! Pff. Ja pierdolę, kurwa, jakie gorące!
Oj, chuj w dupę.
<laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Chuj, w ten szrot.
Chociaż nas nie złapali, nie? Ale było blisko. Trzeba było skakać przez płot.
Kurwa, myślałem, że taki interes ubijemy.
O.
Kurwa mać, jakby to się udało.
No, wszystko przez te burgery zajebane.
Czekaj. Przynajmniej jest dyszka od Huberta.
Haha, no i się zwróciła.
Kurwa. No.
No i spierdalamy na piwo.
Chuj z chatą Magikala.
No. Jebane, wysadzona.